Dzień dobry. Zbudź się!
A no tak, zbudź się, zbudź się. Ja miałem się zgłosić na oprowadzanie po obozie.
O, pierwszy dzień w bractwie. Powiedz, czemu do nas dołączyłeś?
No, ten... Tego...
Nie stresuj się, młody. Nie ty pierwszy chcesz uniknąć pracy w kopalni lub na polach ryżowych. Nie mów o tym głośno, a wszystko będzie dobrze.
To dobrze. A czemu ty nie masz tatuaży na twarzy?
Bo nie chciałem, nie moje klimaty.
Jak to nie chciałeś? To można było odmówić?
No tak, nie było przymusu, przecież nie jesteśmy jakimiś świrami.
O bogowie, jak ja później znajdę pracę?
Na razie jesteśmy pod barierą, więc się nie martw. Poza tym na pewno będą kogoś szukać na stragan na targowisku. Chodź, pokażę ci obóz. To jest nasza kuźnia. Nie mamy tu wielu specjalistów i większość pracuje tutaj.
Czy to mądre robić kuźnię na drewnianym pomoście nad wodą?
No pewnie, że tak. Jak wybuchnie pożar, to pomost zawali się do wody i ogień się nie rozprzestrzeni. Co masz taką minę, młody?
Nie obraź się, ale strasznie tu śmierdzi.
No tak, życie na bagnie ma wiele uroków. Jednym z nich jest zapach. Ale spokojnie, po jakimś czasie się przyzwyczaisz. Pamiętaj tylko, żeby postarać się dostać chatę na ziemi.
Czemu? Myślałem, że u góry zapach będzie bardziej znośny.
Może to z tym zapachem to racja, ale żeby wejść do góry, musisz użyć drabiny, a uwierz staremu wydze, te drabiny są niebezpieczne. Nie jeden chłopak zjechał sobie chapeki do zera przez nie.
No okej, ale to dlaczego obozu nie wybudowaliście na tej zielonej trawce, która jest kilka metrów dalej?
Wola śniącego i tak dalej. Jak nowicjusze zaczęli o to pytać, to wymyślono zasadę, że guru wybierają, do kogo się odzywają.
A co z schodami? Wydają się bezpieczniejsze.
Niestety. Jesteśmy organizacją religijną, która pali bagienne ziele. Nie jesteśmy w stanie konkurować z warunkami pracy, które oferuje stary obóz, więc większość specjalistów wysłanych do kryminału przez króla ląduje u Gomeza. Poza tym trudno przekonać jakiegoś sensownego inżyniera, żeby zamieszkał na bagnie, gdzie wszystko próbuje cię zapierdolić. No dobra, idziemy dalej.
To jest plac świątynny. Tu spędzisz pierwsze dni. Zapach tu jest mniej intensywny, więc szybciej się przyzwyczaisz.
Muszę zadać to pytanie. Czemu niektórzy nowicjusze, jak ty czy ja, dostają takie fajne szaty, a niektórzy muszą paradować półnago?
Wiesz, jak jest. W kolonii nie ma kobiet, a potrzeba bliskości została. Śniący nic nie mówił o męskiej miłości, więc niektórzy guru lubią się popatrzeć na co ładniejszych nowicjuszy. Nie obraź się, młody, ale tobie to nie grozi. Chodź, idziemy dalej.
Tutaj rozdrabniamy ziele, a na bagnie zbieramy świeże rośliny.
Kurde! Te bagna wyglądają niebezpiecznie. Ilu strażników świątynnych ma przydzielona grupa zbieraczy?
Zero.
Zero? A co z tymi wszystkimi potworami?
Młody, ja tu nie jestem od myślenia i ty też nie. Może robota strażników jest już wystarczająco przejebana, więc kor angar. Nie chcę dodatkowo obciążać swoich podwładnych, odkąd Iberion w swojej wizji usłyszał od śniącego, że strażnicy muszą używać dwuręcznych mieczy.
A czemu to niby problem?
A próbowałeś się kiedyś zamachnąć na pełzacza w ciasnym tunelu kopalni. Takim mieczem?
To czemu śniący tak kazał?
Nie wiem. Może uznał, że tak będzie zabawniej. Za mną. Pokażę ci stragan Fortuno. Tu odbieramy swój dzienny przydział skrętów. Jak się dogadasz z jednym z braci, co sprzedają to w innych obozach, to możecie się dzielić pół na pół zyskami ze sprzedaży twoich blantów.
Czekaj, czekaj. To nie ma odgórnego przykazu jarania tego, żeby... No, ten...
Połączyć się z śniącym. Tak niby jest. Ale wiesz jak jest. Fajnie jest sobie zapalić w wolny dzień, ale na dłuższą metę strasznie to ryje baniak. Niby znajdziesz entuzjastów ekstremalnego jarania, tak jak pan śniący powiedział. Ale ja szczerze nie polecam. Idziemy. I jak ci się podoba?
Mam kilka wątpliwości.
Nie stresuj się. Dobrze wybrałeś. Najwyżej resztę życia spędzisz na bagnie, jarając skręty. Co złego może się stać?